Classic News, nowości ze świata Aion. Hej siemaneczko, z tej strony Chłopaczek, co się lubi bawić grami, przychodzę do was z krótką i jakże nieoczekiwaną wiadomością, która dla wielu osób mających kiedykolwiek do czynienia z GameFile'em raczej nie będzie zaskakująca. Mianowicie, jak wielu z was wie, dwa lata temu wyszedł Aion Classic, który ożywił tę grę w Korei i w dużej mierze również w Stanach. My, jako część świata z największymi przywilejami, europejski serwer dostajemy dopiero po dwóch latach, co ostatnimi czasy ogłosił GameFi. Przewidywalny czas premiery to koniec marca, jednak hmm, marzec powoli się kończy, a jak nie było dokładnych informacji, tak nie ma aż do wczorajszego dnia, gdzie na oficjalnej stronie Gameforge pojawił się komunikat mówiący, iż
Podczas naszej ostatniej transmisji na żywo powiedzieliśmy wam, że planujemy wydać grę pod koniec marca tego roku. Jak niektórzy z was zauważyli, zbliżamy się do tego terminu i nie ogłosiliśmy jeszcze dokładnej daty premiery. Powodem tego jest to, że nadal potrzebujemy trochę dopracowania, aby uwolnić pełny potencjał Aion Classic, gdy przygotowujemy się do wprowadzenia go na europejskie wybrzeża. Nasz zespół nie został ostatnio oszczędzony przez
no, w skrócie to <laughs> grać w Aiona muszę, bo się uduszę. Nie no, w skrócie mówiąc, rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, piwo Corona nie istnieje, ale w Gameforge'u wszyscy się nie upili. O co chodzi? Dodatkowo żyjemy w świecie, w którym praca zdalna nie istnieje.
Daj spokój, stary, szkoda gadać.
Oglądasz anime, czyli zapewne pojęcie kolega, koleżanka nie jest ci do końca znane. Zmień to już dziś, dołącz do naszego Discorda, twórz z nami wspaniałą społeczność i przekonaj się sam, jak to jest mieć znajomych. Link znajdziecie w opisie. Generalnie zbytnio mnie to nie dziwi, was również nie powinno, że GameFi jak zwykle stoi na wysokości zadania, tak jak w każdej grze, którą tutaj wydawał w naszym pięknym kraju. Jednakże warto wierzyć, że tym razem spierdolą może nieco mniej. A summa summarum na Aion Classic zapewne musimy poczekać do końca kwietnia. A gdyby ktoś z was był nadmiernie niecierpliwy, to wysuwam tutaj propozycję sprawdzenia Aion Classic na serwerze N A. Jednak uprzedzam, że ma wersję dwa i pół, czyli są już wiele patchy przed tym, który my dostaniemy w Europie. Link do pobrania gry zostawiam wam w opisie. A tymczasem kłaniam się po same kule, a jeżeli ci się podobało, no to <laughs> zostaw łapkę w górę, subskrybuj, aby nie przegapić informacji ze świata Aion. Mam nadzieję, że do zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć.